The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care.
Dzień dobry, dzień dobry. Chciałam na tle choinki, a na tle choinki okazało się, że tyłem do okna jestem trochę niewyraźna, ale wydaje mi się, że te kadry są odpowiednio już ustawione, także przychodzę złożyć Wam świąteczne życzenia. Ale na samym początku to powiem Wam, że nie wiem, kiedy to zleciało. Nie wiem, ten grudzień to mi mignął przed oczami po prostu jak jakaś taka kometa spadająca z nieba, bo na pierwszą gwiazdkę jeszcze jest za wcześnie, bo jeszcze, tak jak widzicie, jest widno za oknem, także do pierwszej gwiazdki jeszcze jest no ładnych parę godzin. Ale to jeszcze chwileczkę i zapewne będziemy wszyscy razem zasiadać do wigilijnego stołu. Chciałam Wam podziękować przede wszystkim za wszystkie życzenia, które żeście tutaj do nas nadesłały, zarówno za życzenia zostawione w komentarzach, jak i za życzenia, które piszecie na wiadomościach prywatnych, jak i również za wszystkie kartki świąteczne, które dostaliśmy od Was. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo miłe, że jest mnóstwo życzliwych, wspaniałych ludzi dookoła, którzy pamiętają, pamiętają o nas, nie zapominają w tym pędzie codziennych obowiązków, w tym pędzie codziennego życia. Także to jest bardzo miłe i jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie życzenia. I teraz przychodzę ja. Wiecie już doskonale, bo to nie są nasze pierwsze życzenia, że ja nie jestem tutaj jakimś takim specjalnym mówcą, ale przychodzę, ale przychodzę tak od serca, razem z opłatkiem, który dostałam też od osób, razem z kartką z życzeniami. Także przychodzę z Wami podzielić się tym oto symbolicznym opłatkiem i życzyć Wam przede wszystkim to zdrowych, pogodnych, zaraz będę ryczeć, bo ja tak mam, zdrowych, pogodnych, wesołych świąt, takich świąt, które byście chcieli spędzić, nie takich, które nakazuje tradycja, że tak trzeba robić, ale żebyście te święta spędzili tak, jak Wam serce podpowiada. Chcecie, to jedzcie, a chcecie, to nie jedzcie, wiadomo. Chcecie, to oglądajcie telewizję. Jak chcecie, to spacerujcie, bo to też jest bardzo ważne. Ale spędźcie te święta tak, jak żeście to sobie wymarzyli, jak żeście to sobie zaplanowali, żebyście byli w zgodzie z samym, z samym sobą, bo chyba jak jesteśmy w zgodzie z samym sobą, to wtedy to życie jakieś takie jest, mam wrażenie, szczęśliwsze, weselsze. Wszystko nam się wtedy układa i życzę Wam mnóstwa optymizmu, pozytywnej energii, wodospadu takich sił witalnych, żeby ta łaska boska od dzieciątka, które przyjdzie w nocy na świat, dała Wam mnóstwa siły do działania, mnóstwa zdrowia i tego wszystkiego, co chcecie, żeby Wam się spełniło, zarówno święta, jak i również zaraz po świętach. Ja jeszcze się z Wami nie żegnam, to tak to nie, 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 bo jeszcze będziemy się widzieć oczywiście do końca roku. Będziemy się jeszcze normalnie widzieć, ale życzę Wam właśnie, żeby łaska boska, która narodzi się, można powiedzieć, ponownie razem z dzieciątkiem, żeby przyniosła Wam same pozytywne, optymistyczne chwile, żeby przyniosła Wam mnóstwo pozytywnej energii i samych życzliwych ludzi dookoła. Bo jak ludzie się wspierają, jak ludzie się szanują, jak ludzie się miłują, to i to życie jest takie piękniejsze, weselsze, szczęśliwsze. No i można powiedzieć, lepiej się wtedy nam wszystkim wkoło siebie żyje. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, wesołych, cudownych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Mam jeszcze dwa filmy nagrane i zastanawiam się właśnie tak a propos, czy publikować je teraz w Boże Narodzenie i w Szczepana, czy po prostu opublikować je dopiero dwudziestego siódmego grudnia. Także jeżeli macie ochotę, to dajcie znać, będę wiedziała, co mam robić, bo naprawdę zastanawiam się, co z tym wszystkim zrobić. A teraz już nie zabieram Wam więcej czasu. Jeszcze raz życzę Wam wesołych, zdrowych, pogodnych świąt i ja znikam. A to symboliczny opłatek ode mnie dla Was.